To dzisiejsze pierwsze czytanie pokazuje nam obraz pierwszych wspólnot chrześcijańskich i tego, co znamy zresztą z tekstów pierwotnego Kościoła, chociażby od Tertuliana, że poganie mówili o chrześcijanach: zobaczcie, jak oni się miłują. Bo Pan Jezus, jak pamiętamy, w swojej mowie arcykapłańskiej w czasie ostatniej wieczerzy, to właśnie zalecenie daje swoim uczniom. Po tym poznają, że jesteście moimi uczniami, to znaczy, że należycie do mnie. Po tym poznają mnie w was, jeśli się wzajemnie będziecie miłować tak, jak ja was umiłowałem. Oczywiście ta miłość, ona nie bierze się z postanowień, nie bierze się z naszej dobrej woli, bo ta miłość chrześcijańska, ona przekracza ludzkie siły. To jest miłość, którą otrzymujemy najpierw od Jezusa Chrystusa. Jak widzieliśmy na przykładzie świętego Pawła, on sam na początku, zanim się nawrócił, zanim przyjął Chrystusa, zanim uwierzył w Niego, zanim otrzymał moc Jego zmartwychwstania, Ducha Świętego, nie był człowiekiem, który kochał innych. Może się mu tak wydawało. Był nawet przekonany, że kocha swój naród, że kocha swoich braci. No i z tej miłości, którą miał w sobie, zabijał innych, niszczył innych. Może być i taka miłość. My może mamy takie doświadczenia też, że niby to w imię miłości, tej ludzkiej miłości, niszczy się innych ludzi, niszczy się nawet, bywa, że i w swoją wspólnotę. Ale ta miłość Chrystusa, ona nie niszczy. I o to właśnie chodzi. Ona, miłość Boża, buduje, stwarza, ratuje, wybawia. Jak zresztą mówi sam Pan Jezus o sobie, o swoim Ojcu, że Ojciec posłał Syna nie po to, aby świat potępił, nie? Ale po to, by świat zbawił. I to jest też ta nasza misja i to widać było bardzo wyraźnie, zresztą i w tym pierwszym czytaniu, kiedy święty Paweł opowiada o tych swoich współbraciach, współsiostrach, że tak powiem, pozdrawiając ich i wymieniając właśnie Te dobre ich strony, to za co ich kocha, jakby zapominając, jakby nie wymieniając tego wszystkiego, co oni też nieśli trudnego w sobie, bo pierwotne chrześcijaństwo wcale nie było idealne. Oni byli tacy sami jak my. Byli zwykłymi ludźmi z wadami, ze słabościami. Tyle, że ta miłość chrześcijańska, ta miłość Chrystusowa, ta miłość miłosierna, którą otrzymywali od Pana i którą kochali, pozwalała im właśnie jakby nie tyle zapominać, co od razu przebaczać. Od razu przebaczać. I to tak, że nie nosili tego w sobie. Apostoł, mając doświadczenie też słabości braci i sióstr we wspólnotach chrześcijańskich, mówi, pamiętacie te słowa, gniewajcie się. Nie? To nie chodzi o gniew właśnie, ale o jaki gniew chodzi? Gniewajcie się, ale nie grzeszcie. Jak można się gniewać i nie grzeszyć? Wydaje się, że to jest grzech główny, gniew. Niech nad waszym gniewem słońce nie zachodzi. To znaczy, jednajcie się jeszcze tego samego dnia. I nie dawajcie miejsca diabłu. Nie? Dlatego, że jeśli my nie jednamy się zaraz, tego samego dnia, i idziemy spać niepojednani, nosząc w sobie urazę, to to uczucie gniewu, złości, które się w nas rodzi na skutek różnych zachowań czy słów, to uczucie zaczyna zamieniać się w postawę, w coś trwałego. Chodzi o to, żeby do tego nie dopuścić, bo na tym właśnie zależy złemu duchowi, żeby nasze uczucia, nasze emocje, negatywne zwłaszcza, zamieniały się w postawy. Żeby się to utrwalało, żebyśmy stawali się zakładnikami czy niewolnikami gniewu, pretensji, osądu, takiego trwałego osądu. Dlatego mówi apostoł, owszem, gniewajcie się, nie ukrywajcie, nie blokujcie waszych emocji, ale nie grzeszcie, to znaczy bądźcie wobec siebie miłosierni, tak jak Bóg wam przebaczył, mówi gdzie indziej, tak i wy. I tym żyło pierwotne chrześcijaństwo. I przez to stawało się świadectwem. By wrócić jeszcze do tego, co mówi Tertulian, do tych słów pogan, które on cytuje, i sięgnąć jeszcze dalej, rozwinąć ten cytat. On mówi, zobaczcie, jak oni się miłują, a tamci, czyli poganie, jak się nienawidzą.
I jak u nich jeden za drugiego jest gotów oddać życie. Czego również mamy świadectwo w tym fragmencie i to w pierwszych wersetach, w tym dzisiejszym pierwszym czytaniu święty Paweł mówi, że byli za niego gotowi poświęcić swoje życie, oddać swoje głowy. Jeden za drugiego gotów jest umrzeć. Ta miłość, która daje życie. Daje życie, to znaczy rodzi nowe życie, ale też oddaje swoje życie za drugich. Umiera, czy to stopniowo dla drugich, czy też, jak to bywało, zdarzało się przez całą i zdarza się cały czas w chrześcijaństwie, że jeden za drugiego oddaje swoje życie w sposób fizyczny, nie tylko tracąc dla niego czas. I mówi dalej, właśnie, jeden za drugiego jest gotów oddać swoje życie, a u tamtych, czyli u pogan, jeden drugiego zabić. Niekoniecznie zabić fizycznie, choć takie rzeczy zdarzały się i zdarzają, powiedzmy wśród pogan, <laughs> także dzisiejszych pogan, ale zabić słowem, zabić osądem, wyrzucić go ze swojego życia, uśmiercić dla siebie, tak żeby dla mnie ten ktoś już nie istniał, żebym, broń Boże, go nie spotkał, nie spojrzał mu w oczy. Więc to jest właśnie to dzieło Jezusa Chrystusa, i na tym buduje się wspólnota chrześcijańska. Na przebaczeniu i na miłości miłosiernej. Dlatego też, nawiązując do dzisiejszej Ewangelii, która wydaje się mówić o czym innym, ale w gruncie rzeczy mówi też o tym samym, bo jedną z rzeczy, którą najtrudniej się dzielić i która stwarza problemy we wspólnotach, to jest pieniądz. Ten bożek świata, nie tylko dzisiejszego, ale zawsze, pieniądz zawsze był bożkiem, w którym upatrywano bezpieczeństwo. I to było też to, na co cały czas byli narażeni chrześcijanie, na co są narażone wspólnoty chrześcijańskie. To jest może jedna z tych podstawowych walk, które się toczy, żeby należeć do Jezusa Chrystusa. Pan Jezus na końcu tej Ewangelii podsumowuje fałszywą pobożność, bo podrwiwają sobie z Niego faryzeusze.
Którzy, jak mówi, udają wobec ludzi sprawiedliwych, ale Bóg zna ich serca. Wie, co mają w sercu. Wie, że są chciwi na grosz, że to ich podrwiwanie sobie jest tak naprawdę obroną przed prawdą o nich. Nie? To podrwiwanie sobie z innych, taka szydera, nie? Ona jest często właśnie obroną swojego nienawróconego serca. Tego, że tak naprawdę w moim sercu nie ma Jezusa Chrystusa, nie ma Jego ducha. Ale ponieważ tak uważam, no to muszę się jakoś bronić. Muszę chronić tę dobrą opinię o sobie samym, czy o sobie samej, udając kogoś innego niż faktycznie jestem. Co więcej, wierząc w to. Ale te znaki właśnie, te drobne rzeczy, w których się jest niewiernym, pokazują, że jest inaczej. Nie? Kto, jak mówi Pan Jezus, w drobnej rzeczy jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny. A kto w drobnej rzeczy jest nieuczciwy, ten i w wielkiej nieuczciwy będzie. Innymi słowy mówi, nie łudź się. Jeśli w drobnych rzeczach nie potrafisz być wierny, czy wierna, uczciwy, uczciwa, to nie twierdź, że ja jestem twoim Panem, nie? Tak możesz sobie myśleć, ale właśnie te drobne rzeczy, te drobiazgi składają się na to, co wielkie, tak jak na nasz organizm, nie? Składają się miliardy czy setki miliardów naszych komórek mikroskopijnej wielkości. I to od nich, od tych drobnych rzeczy, tych prawie że niewidocznych, czy praktycznie niewidocznych gołym okiem, od tego zależy, jak ten organizm funkcjonuje. To tam na tym najniższym poziomie tych drobiazgów prawie że niedostrzegalnych rozstrzyga się to, czy jesteśmy zdrowi, czy chorzy, czy się rozwijamy, czy się właśnie, czy jesteśmy w regresie. Dlatego to ostrzeżenie i to wezwanie Pana, abyśmy byli wierni w tych drobnych rzeczach. Bo nikt z nas, jak tu jesteśmy, nie jest bogaczem.
Ślubowaliśmy ubóstwo, ale i w tych drobiazgach właśnie rzecz jest ważna, by być wiernym, by to powierzać Panu i w ten sposób też przez te drobiazgi zdobywać sobie przyjaciół, zdobywać sobie tych, którzy są ubodzy ze względu na Pana. Tak jak Pan Jezus mówi, błogosławieni ubodzy, błogosławieni, którzy się smucą. Nie dlatego, że się smucą, nie dlatego, że są ubodzy, tylko że w tym swoim ubóstwie zaufali Jemu, powierzyli się Jemu. I to są ci, którzy potem będą nas przyjmować, ci nasi przyjaciele, których sobie zdobywamy albo nie zdobywamy, którzy będą nas przyjmować do wiecznych przybytków. Amen.